Dzień dobry, tu ja mówię. Nie wiem, czy Państwo słyszycie, ale obok tu mnie prasa chodzi. Zwija bele. Kiedyś to się takie snopki zwijało, teraz to już ciężko mówić o snopkach. To jest taki potężny bal, że podnośnikiem trzeba to zbierać, a nie jak dawniej widłami się wrzucało na przyczepę, czy na wóz jeszcze. Ja jeszcze pamiętam, jak z dziadkiem na wóz rzucaliśmy i jechaliśmy konno. A były też takie przeboje, że ciągnęliśmy wóz sprzętem, który się nazywał Komar. Komar 3. Także to był pomysł dziadka. Ja po dziadku mam trochę też takich pomysłów jeszcze. No ale to pierwszy raz chyba widziałem, jak się wieś zbiegła ze wszystkich okolicznych domów i kibicowała nam po części, a w trochę większej części po prostu się z nas śmiała, bo to trzeba było ciągnąć wóz, trochę ciągnąć tego komarka, no i razem na cały ten sprzęt uważać. No ale dowieźliśmy urobek z pola. I to były czasy, to były piękne czasy, gdzie jak się zdarzały jakieś absurdalne, surrealistyczne sceny, to i tak w tym był jakiś sens, proszę Państwa. W tym, co się dzieje dzisiaj, tu i teraz, sensu jest naprawdę niewiele i partia rządząca coraz częściej się przekonuje, że to już są zupełnie inne czasy. Że to już są zupełnie inne czasy i ta czara, jak to woli, czy miodu, czy goryczy, z propagandowej beczki się po prostu przelała i co najważniejsze, ludziom się uszami przelewa. Pan prezes Kaczyński odwołał tournée po Polsce i tłumaczy się to tym, że mamy sierpień. On odwołał to jeszcze pod koniec lipca i to jest miesiąc zarówno uroczystości ważnych dla Polski Narodowej, jak Powstanie Warszawskie, Cud nad Wisłą, Święto Wojska Polskiego przy okazji. No to są wszystko oczywiście bardzo ważne, bardzo, bardzo ważne symbole, bardzo ważne rocznice, no ale umówmy się, proszę Państwa, tłumaczenie odwołania tego tournée Jarosława Kaczyńskiego po Polsce w taki sposób, że są wakacje i są święta narodowe, no to jest jakby przybicie pieczątki, postawienie wisienki na torcie kompromitacji, no bo trzeba zadać bardzo proste pytanie panu prezesowi, całemu temu sztabowi geniuszy, którzy go otaczają. A czy oni wcześniej nie wiedzieli, że we wrześniu jest urlop i są wakacje, i że we wrześniu są rocznice ważne dla Polski i Polaków? No oczywiście, proszę Państwa, wiedzieli. Tylko zderzyli się z zupełnie inną rzeczywistością, niż się spodziewali. Proszę Państwa, ja nigdy na Nowogrodzkiej nie siedziałem. Swego czasu miałem No mówiąc brzydko, taką wtyczkę dość wysoko postawioną, która mi pewne informacje z tych rewirów przekazywała. Zawsze to odbywało się na zasadzie ja ci mówię, ale ty nie mów kto i kiedy i po co. Tak jak wiele portali i gazet funkcjonuje. No i z tamtych czasów pamiętam, że to, co się mówiło w prasie, co się mówiło w mediach, jakie są powody, przyczyny takich czy innych zachowań, no to często było tak, że niewiele miało wspólnego z rzeczywistością, która się dzieje właśnie na Nowogrodzkiej. Pamiętam też taką scenę, że gdy ja błądziłem, dlaczego nagle się zrobiła jakaś taka nieprzyjemna atmosfera wokół Beaty Szydło i to się jeszcze spięło z różnymi wystąpieniami Andrzeja Dudy. Próbowałem to interpretować na różne sposoby, to właśnie ta wtyczka z Nowogrodzkiej mi napisała, no nie, no z całym szacunkiem, panie Piotrze, ale tutaj chodzi o zmianę wart. Chodzi o to, że to Morawiecki wejdzie, wskoczy w to miejsce i dlatego tak to dziwnie wszystko wygląda, bo z jednej strony Kaczyński się uparł na to, żeby Morawieckiego zrobić premierem, a z drugiej strony nie chce rozjuszyć, nie chce upokorzyć zwolenników Beaty Szydło i samej Beaty Szydło. I tak też się, proszę Państwa, stało. I w tym przypadku, w którym Kaczyński odwołuje objazd po Polsce, chociaż wtyczki już żadnej na Nowogrodzkiej nie mam, to daję głowę sobie obciąć jeszcze parę istotnych organów ciała, których nie będę wymieniał, bo być może dzieci nas słuchają, że sytuacja była następująca. Optymiści ze sztabu PiS i sam Kaczyński mówili: dobra, dobra, nie ma co tam patrzeć po tych Onetach, po tych TVN-ach i innych gazetach wyborczych, zrobimy tak jak zawsze, to ludzie nie są głupi, nie dadzą się omamić tej tępej propagandzie, przecież daliśmy 500+, daliśmy 13, 14, objeżdżamy Polskę, łapiemy bezpośredni kontakt z ludźmi i znowu wyjdziemy na swoje. Daję, proszę Państwa, głowę za to, że tak było. No i jak pomyśleli, przynajmniej wydawało im się, że pomyśleli, tak zrobili. Zaczęło się tournée Kaczyńskiego po Polsce i zaczęło się zderzenie z rzeczywistością. No i tu kilka istotnych kwestii, bo oczywiście te wszystkie prowokacje, które się zdarzają, i to jest i u Tuska, jest u Kaczyńskiego, że jeśli ktoś mi chce powiedzieć, że Tusk nie ustawia sobie spotkań z radnymi gminy, szwagrami i rodziną, to naprawdę mnie rozśmieszy, tak samo jak rozśmieszą i mnie ci, którzy będą mówić, że Kaczyński ma spontaniczną publiczność na swoich spotkaniach. Jedni i drudzy korzystają z tego samego klucza. Częściowo to jest racjonalne, bo oczywiście chodzi o to, żeby nie było do tych wszystkich już naprawdę dennych, beznadziejnych prowokacji, czy to po jednej, czy po drugiej stronie. A częściowo jest już to histeria, przynajmniej w wydaniu PiS jest to już poważna histeria, gdzie ta selekcja i to przetrzepywanie tych, którzy chcą wejść na salę, gdzie będzie przemawiał pan prezes, jest no, zupełnie inne niż było w ubiegłych latach. Z czego to się bierze, proszę państwa? No, kijem Wisły nie zawrócisz. Nastroje społeczne się zmienili, bo jeśli kiedyś PiS na tym wszystkim zyskiwał, gdzie tam widział jakąś tam babcię Kasię, czy innego hadacza, czy jeszcze tego szczurka, no to przecież to wszystko, proszę państwa, jest margines społeczny. To są ludzie, którzy przysparzali PiS punktów, zwłaszcza gdy tam krzyczeli coś o Smoleńsku albo o kocie prezesa, czy jakieś inne bzdury. Teraz sytuacja się, proszę państwa, zmieniła, bo nawet jeśli to są prowokatorzy, no to oni występują w roli paprykarzy. Oni paprykarzują. Pamiętacie na pewno państwo taką kultową już rozmowę właśnie człowieka, którego nazwano paprykarzem. On zresztą tam się obrócił na pięcie kilka razy, jak oni wszyscy te gwiazdy mediów kilkudniowe. To się okazuje, że za chwilę są po zupełnie drugiej stronie. Tak się też stało. On już teraz chyba już jest przyjacielem Tuska. No w każdym razie to on właśnie zadał słynne pytanie, jak żyć, które zatkało Tuska, odebrało mu mowę, zablokowało mu język. No to teraz, proszę państwa, te wszystkie szczurki, ten cały kot, ci wszyscy obywatele razem i inni obywatele razem i inni silni razem i obrońcy konstytucji jadą, proszę państwa, na patencie paprykarza. Oni pytają, jak żyć, bo węgiel, bo gaz, bo prąd, bo inflacja, bo drożyzna, bo paliwo. Oni krzyczą już zupełnie inne rzeczy. Oni odwołują się też do tych wszystkich afer, które są już z udziałem PiS dość, dość widoczne, bo ile tam mało kogo interesowały dwie wieże, no to teraz jeśli się mówi o różnych przewałach, chociażby z handlarzem broni, czy w jakichś nieudanych inwestycjach związanych z elektrowniami i paroma innymi sprawami, no to oni teraz, proszę państwa, mają argumenty. Oni mają argumenty, a Kaczyński i cała reszta nie bardzo wie, jak się przed tym bronić, no bo w rzeczywistości się nie zakrzyczy. To już się nie da teraz odpowiedzieć, ale przecież macie 500+, albo macie 13. emeryturę, albo macie 14. emeryturę i nie da się tego, nie da się ludziom zamieszać w głowach jakimś głupkowatym słówkiem pod inflacja. I to jest cała przyczyna, proszę państwa, tego, dlaczego Kaczyński się z tego tournée zwinął. Przeciwnicy PiS A wiem, że ich sporo jest na kanale Polska Chata. W moim przypadku to jest, proszę Państwa, tak, że ja już jestem przeciwnikiem wszystkich. Ja ich mam wszystkich serdecznie dość i staram się tylko to, co zawsze, patrzeć na fakty i wyciągać wnioski, nie wierzyć nikomu. Jestem krytykiem PiS, ale jestem krytykiem wszystkich pozostałych partii i to, co mnie interesuje, to po prostu wyciągnięcie, no wszyscy tak mówią, ale ja naprawdę staram się do tego przekładać obiektywnego obrazu rzeczywistości i opowiedzenie Państwu, jak to wygląda. Krytycy PiS mogą triumfować. To jest coś, co się nazywa game changer i to jest prawdziwy game changer. PiS miał najpoważniejszy argument, jedni to nazywali socjalem, inni rozdawnictwem, inni państwem opiekuńczym. I tutaj PiS naprawdę zyskiwał gigantyczne poparcie. Ja przypomnę, że w pierwszych wyborach to oni uzyskali wynik, zdaje się, 36% i ledwo co uzyskali większość, tylko dlatego, że odparł Korwin-Mikke i odpadła Lewica. I dzięki temu, dzięki tej metodzie D'Hondta uzyskali samodzielną władzę. Oczywiście w ramach tej czegoś, co się nazywa śmiesznie dość Zjednoczoną Prawicą. Natomiast w 2019 to już był wynik, z tego co pamiętam, 33, 43 czy nawet 44%. I to była premia za to, że naprawdę ludziom się żyło lepiej. Państwo się możecie denerwować, Państwo się możecie irytować, ale okres od 2015 gdzieś do oczywiście tego szaleństwa, które się zaczęło w 2020 roku, to był naprawdę najlepszy okres dla Polaków, gdzie mnóstwo ludzi no, odetchnęło z górą, odetchnęło ekonomicznie. Przypominam, że to właśnie w tym czasie zniknęły legendarne zeszyty i zniknęły i praktycznie zbankrutowały wszystkie firmy zajmujące się tak zwanymi chwilówkami. To, co dopiero się stało po 2020 roku, no to jest z kolei rachunek, który do PiS teraz wraca. I tego, proszę Państwa, już się nie cofnie. Tego już się nie cofnie, bo lepiej nie będzie. Inflacja nie zniknie, drożyzna pozostanie, deficyty w surowcach tych strategicznych, o których mówiliśmy 1000 razy, nie będziemy powtarzać, 1001 się nie zmienią. PiS będzie dostawał teraz po grzbiecie, po tyłku i po innych częściach ciała, po głowie również, za to, że uprawia tępą propagandę. Wcześniej mieli argumenty, mieli konkrety, a jeszcze dodatkowo opozycja się zachowała tak, jak się zachowywała, czyli no, słynne krzyczenie o tym, że tam nabrali 500+, jeżdżą nad Bałtyk i za przeproszeniem załatwiają się po krzakach, czyli cała ta pogarda dla milionów ludzi, jaka była cedzona ze strony celebrytów. Teraz Tusk robi wszystko, żeby uciszyć jakiegoś Lenza innego, który zdradza projekt prowadzenia nowych programów społecznych na wypadek przejęcia władzy przez Tuska, czyli po prostu wszystko to zaorają. I to jest dla PiS-u naprawdę bardzo, bardzo poważny problem i tego już się nie da ani żadną piątką, ani żadną inną dziesiątką zasypać. PiS będzie walczył o życie i będzie walczył w zupełnie inny sposób i na pewno będzie to najtrudniejsza kampania dla nich. Prawdopodobnie rozmaitymi desperackimi ruchami, takie właśnie jak dopłaty do węgla, a teraz już słyszę o pelecie i oleju opałowym. To będą te argumenty, które jeszcze będą uruchamiać, ale to wiecie Państwo, że no to już nie jest racjonalne, to już po prostu prowadzi do takiego scenariusza greckiego powoli, no ale jak się chce utrzymać władzę, to się nie takie głupoty i nie takie niebezpieczne rzeczy popełnia. Tak czy inaczej, proszę Państwa, jest absolutny game changer, jest absolutny odwrót, jeżeli chodzi o tą modne słowo, narrację, jaką do tej pory ciągnął PiS i przykrywał czapkami całą konkurencję. Teraz to oni są w defensywie i teraz to oni są w bardzo poważnych problemach, bo mamy do czynienia ze zjawiskiem, które się nazywa paprykowanie, proszę Państwa, czyli zadawanie najprostszych pytań na świecie dotyczących tego, jak żyć, na które PiS kompletnie nie ma odpowiedzi poza bełkotem w stylu putinflacja. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Obojętnie jaki mamy stosunek, jaką mamy ocenę poszczególnych partii politycznych, no po raz kolejny okazuje się, że ta przestroga, która jest wysyłana w takiej formule, której ja nie cierpię, no ale ją przywołam, czyli pycha krąży przed upadkiem, to należałoby ją nieco zmodernizować, żeby trafić w sedno. No taka beztroska, takie przekonanie, że można w nieskończoność jechać na propagandzie sukcesu, wcześniej czy później kończy się odebraniem słonego rachunku. I PiS taki rachunek właśnie odebrał i w tej sytuacji stracił najważniejszy argument, stracił również rezon, stracił możliwość komunikacji społecznej, wyczuwania nastrojów, intuicji społecznej, co się tak zawsze Kaczyńskiemu przypisywało. No i stąd te histeryczne zachowania związane zarówno z weryfikacją wchodzących na salę, jak i gwałtowny odwrót, gdzie widać, że to po prostu nie ma najmniejszego sensu, no, że przemawianie do radnych z PiS-u i do tej wyselekcjonowanej publiczności nie ma żadnego politycznego sensu, a przynosi to odwrotne do zamierzonych skutków, czyli przynosi po prostu straty. Przeciwnicy PiS, tacy najbardziej gorliwi i ci mniej gorliwi, mogą otworzyć szampana czy tam wódkę z pomarańczem i triumfować, bo to jest naprawdę w tej chwili bardzo wielki problem PiS-u i bardzo duży dołek, w który wpadli. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.